Budują świąteczną atmosferę, podtrzymują tradycje rodzinne i religijne. Są też lekcją historii, języka polskiego oraz muzyki. Mowa oczywiście o kolendach, które śpiewamy zarówno w kościołach, jak i przy świątecznych stołach. O pierwszych i tych najbardziej znanych polskich pieśniach opowie Michał Hetman i jego gość.
Tradycja polskich kolęd sięga XIV wieku i od tamtej pory powstało ich wiele. Moim i Państwa gościem jest dr Andrzej Gładycz, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Panie doktorze, jaką rolę kolendy miały kilkaset lat temu, a jaką mają teraz?
Myślę, że ta rola mimo upływu czasu niewiele się zmieniła. To znaczy najważniejszym zadaniem, jakie stawiamy kolendom, jest przypomnienie tego wyjątkowego momentu w historii ludzkości, w który chrześcijanie wierzą, czyli narodzenia Jezusa Chrystusa. I rzeczywiście kolendy pełnią taką funkcję pieśni religijnych o tematyce bożonarodzeniowej, które mają służyć przypominaniu tego wyjątkowego wydarzenia. Mamy też taką grupę mniej formalną, tak zwane pastorałki, to z kolei utwory o charakterze ludowym, które również do tej bożonarodzeniowej tematyki nawiązują, jakkolwiek w sposób może mniej oficjalny, mniej formalny, zwłaszcza w kontekście teologicznym.
Miały też kolendy i mają bardzo dużą wartość patriotyczną.
Rzeczywiście tak jest. Te kolendy mają bardzo długą tradycję. Pierwsza polska kolenda jest datowana na drugą połowę XIV wieku. Jej autorstwo przypisuje się Bartłomiejowi z Jasła. Do dzisiaj nie znamy jego nazwiska. To kolenda jeszcze w języku łacińskim, która mówi w prostych słowach o tym, by trąbić, czyli cieszyć się z okazji narodzenia Pana w tym wyjątkowym dniu. Ale potem od wieku XV zaczynają pojawiać się kolendy w języku polskim. Pierwsza taka znana z lat 20. XV wieku, Zdrów bądź królu anielski. Potem wiek XVII, XVIII, czyli okres, kiedy Rzeczpospolita Obojga Narodów obejmowała ogromny obszar na terenie Europy Środkowo-Wschodniej i też w tym właśnie czasie kolendy stają się coraz bardziej popularne, tworzy się nowe utwory, wiele z nich ma takie wątki właśnie historyczne i patriotyczne. Na przykład kolenda W żłobie leży najprawdopodobniej jest inspirowana polonezem koronacyjnym króla Władysława IV z dynastii Wazów. Z kolei najbardziej patriotyczna niewątpliwie kolenda w polskim repertuarze to Bóg się rodzi. Jej autorstwo w zakresie tekstu przypisuje się Franciszkowi Karpińskiemu, a muzykę miał skomponować wybitny polski kompozytor doby rozbiorów Karol Kurpiński. Kolenda ta zresztą była nawet jednym z oficjalnych kandydatów do hymnu Polski, gdy poszukiwano takiego utworu, który będzie najbardziej reprezentatywny i będzie nawiązywał do tych pięknych tradycji.
Stille Nacht przetłumaczono na blisko 300 języków. Czy my mamy jakąś naszą polską kolendę, polską pastorałkę, która jest hitem eksportowym?
Myślę, że trudno będzie znaleźć tytuł, który odpowiadałby właśnie Cichej Nocy. Tym niemniej z całą pewnością nie mamy powodów do wstydu, bo jak badają muzykolodzy, to właśnie Polska jest krajem, w którym wytworzono największy zasób utworów o tematyce bożonarodzeniowej. Trudno jest jednoznacznie go obliczyć, ale szacuje się, że w Polsce wykonujemy wciąż, bądź mamy w tej żywej tradycji ponad 500 kolęd i pastorałek.
Sporo, proszę Państwa, wszystkich raczej przez święta nie zdążymy zaśpiewać, nie zdążymy posłuchać, ale cóż szkodzi spróbować. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, aby śpiewać je razem z rodziną, z najbliższymi, tak aby radośnie i wspólnie spędzać te najważniejsze święta.